Siemanko ludziska, Modrzew z tej strony, zapraszam was do materiału na temat w sumie Path of Exile i Last Epoch. Jak wiecie, EAG, twórcy Last Epoch, zapowiedzieli duży sezon po bardzo w sumie długim czasie i wystartuje ten sezon 2 kwietnia. A dosłownie wczoraj GG, twórcy Path of Exile i Path of Exile 2, zapowiedzieli patch 0.2.0 do PoE 2. Patch, w sumie reset, potencjalnie coś w rodzaju ligi, ukaże się 4 kwietnia. W necie wrze, że jak, że po co, że przecież GG dobrze wiedziało, kiedy LE wychodzi, że może Last Epoch przeniesie sezon na później, zaraz się odezwą głosy, czemu mają ustępować. I słusznie. Bo moim zdaniem Last Epoch czy PoE powinny być od siebie niezależne i robić co chcą, ale czy faktycznie tak jest? I tutaj na scenę wchodzi Tencent Games. Jest to oddział Tencent Interactive Entertainment, dział rozrywki cyfrowej firmy Tencent Holdings, zajmujący się wydawaniem gier wideo. Tencent posiada już 100% udziałów w Grinding Gear Games od marca 2024, kiedy to w sumie trzech dyrektorów założycieli sprzedaje resztkę swoich udziałów, a mam tu na myśli oczywiście Chrisa, Jonathana i Marka. Koniec końców sam Tencent posiadał już chyba około 80% udziałów w roku 2018. No dobra, Modrzew, ale <laughs> co to ma do rzeczy? No to teraz zgadnijcie, gdzie jeszcze udziały ma Tencent. Tencent. Brawo, w EAG. Jednakże w EAG Tencent ma mniejszy udział. Obecnie wielu szacuje go na około 20-25% z tego względu, że oficjalnych danych brak, a w oficjalnym poście od EAG pada zwrot Low Equity Investment, który świadczyć może, że w momencie zawarcia umowy, czyli w roku 2022, było to od 5 do 10%, może więcej. W samym poście możemy przeczytać, że dyrektor EAG, Judd Kobler, podczas poszukiwań czy wyboru potencjalnego inwestora kierował się tym, by inwestor miał marginalny lub zerowy poziom kontroli tego, jaki EAG podejmuje decyzje. Jak widać, Tencent kupuje wszystko jak leci. Tutaj moja teoria i oczywiście ale to na pewno tak nie jest, ale zależy im na całościowym udziale, by decyzje mogli podejmować samodzielnie. Wyobraźcie sobie zarząd, który decyduje w sprawie gier, w których ma całościowe lub częściowe udziały i w przypadku gry numer 1 mają już zapowiedziany sezon, który był tworzony bardzo długi czas, potencjalnie ten sezon ratuje życie tej gry.
Gry, która była krytykowana za zbyt duże przerwy pomiędzy sezonami, za dupowanie golda i inne rzeczy. I grę numer dwa, która stoi na solidnych fundamentach, ma dużo większe community, ma duży, większy jakby liczbę stałych graczy, stabilny kurs i oddaną grupę dużych streamerów, których community, nie oszukujmy się, wybierze grę, jaką wybierze ich streamer. I ten zarząd sobie myśli, okej, zróbmy premierę sezonów w sumie w ten sam dzień. Bardzo dobry pomysł.
Dobry plan.
Tutaj moja kolejna teoria. Nie wiem, jak ten pomysł wpadł mi do głowy i czuję w sumie obrzydzenie do samego siebie, że mogłem w ogóle tak pomyśleć, że panowie biznesmany mają w dupie nas, graczy, i zwyczajnie chcą dojechać Last Epocha, by EAG przyszło i oddało im resztę udziału, by kwestia decyzyjności przeszła w 100% w ręce Tecentu. Nie. To absurdalne. Na pewno tak nie jest. Panowie z Tencent na pewno mają na sercu nas, graczy, i by tego nie zrobili. Co nie? Cała ta sytuacja zalatuje mi zwyczajnie korporacyjnym ścierwem. Można było tego typu zagrywki zauważyć ze strony Blizzarda, kiedy to organizował chociażby jakieś campfire chaty w dniu zapowiedzi Path of Exile, czy kiedy to wypuścili ladder do Diablo 2 w premierę Early Accessu w PoE 2. Co teraz? Jak widać, firmy nie chcą się dogadać, albo nie mogą, ze względu chociażby właśnie na decyzję takich zarządów lub udziałowców. I będziemy mieli okres posuchy, brak nowego kontentu ze strony wszystkich firm. Tak było chociażby teraz w styczniu czy w lutym tego roku. I będziemy dostawać wszystko nagle naraz. Wszyscy nagle będą wypuszczać swój content w jednym miesiącu i będą się boksować między sobą. Na tym oczywiście będą tracili tylko i wyłącznie my, gracze. Jeżeli o mnie chodzi, ja zostaję przy Last Epochu, bo w tej grze bawię się najlepiej, nawet w okresie, kiedy nie ma nowego kontentu. Wam, drodzy widzowie, doradzam to samo. Kierujcie się tym, w co gra się wam najlepiej i sprawia największą frajdę, a nie co mówi randomowy gość w internecie, która gra jest najlepsza, która ma najlepszy content i tym podobne. Chętnie poznam wasze zdanie na ten temat, na temat tego wszystkiego. Zapraszam do komentarzy, na Discord, do subskrypcji tego kanału i co? Do zobaczenia na streamach. Trzymajcie się. Cześć.